Dobra, to teraz wiosłuję, możemy popłynąć sobie tam. W drugą stronę jeziora. Płynąć szybko czy powoli?
Powoli.
Musimy zakręcić. Podoba ci się w kajaku? A tygryskowi się podoba?
A wtedy patrzę
No, dzisiaj spora fala.
Już
No to pójdziemy jeszcze na rowerek, tylko teraz są zajęte póki co. Popłyniemy tam zobaczyć, gdzie są te łódki zielone.
Gdzie są te zielone różki?
Po lewej stronie. A zobacz, tutaj moczyłeś nogi niedawno, bo tu byliśmy na tej ławce.
I tutaj ważyłem.
No.
I to na tutaj ważyłem.
No tutaj byliśmy. Widzisz tego pana w pomarańczowej bluzie, co tam siedzi?
Widzę już zieloną Widzę już zieloną łódkę.
<laughs> Zobacz, pan nam macha. No.
Widzę już zieloną łódkę.
Widzisz. To policz te łódki, ile ich jest wszystkich?
1, 2, 3, 4, 5, 6. To nawet 6 łódek.
Aż 6 łódek.
I jeszcze zielona.
No.
My mamy jeszcze zieloną łódkę. I to strony zielonej.
Zobacz, to trochę się fale uspokoiły. Bo jest mniejszy wiatr. O, zobacz, a tam ktoś jest w namiotach.
Możemy to kogoś zbudować? Nie.
<laughs> Nie, to nie są namioty zbudowane, tylko to są namioty takie specjalne, kupione, w których się...
Ale ja też się tak czasami jano.
W takich namiotach, takie namioty nie służą do zabawy, tylko do spania, jak się przyjeżdża na wakacje.
Ale ja spróbuję, a ja tego zbuduję własnego skoczyka.
Zobacz, przed nami jest jakiś duży ptak. To może być albo bocian, albo czapla. Płyniemy popatrzyć?
No. Jeszcze popytać zielona łódkę.
No zieloną łódką nie możemy, bo tutaj można wypożyczyć tylko kajak i rowerek wodny, wiesz?
Ja to jest takiego.
Tu chyba bocian.
Widziałeś.
Na wprost przed nami. Nie, to łabędź. Podpłyniemy do niego? Może mu damy trochę bułki z naszego prowiantu.
Tata, ja się nie dobój. To jest dobrze.
Jeszcze jedną rzecz.
Jaką jedną rzecz?
Tylko buzię sobie.
Bułeczkę chcesz?
A jak to siadamy podstawę.
Jeszcze do tego, daleko do tego łabędzia. Jak podrośniesz, to będziesz wiosłował ze mną, będziesz mi pomagał wiosłować, dobrze?
A ja jestem jeszcze mały.
No jeszcze jesteś mały, dlatego tylko ja wiosłuję. Widzisz tego łabędzia?
Że nami
Przed nami. <coughs> No.
ja się trochę boję trochę.
Boisz się łabędzia? To
Tak, moje.
no coś ty, to nie musimy do niego płynąć, skoro się boisz. Trochę się zmęczyłem.
No, panele są zielone, są zielone.
Nie wychylaj się. Nie wychylaj się z kajaka.
Ja.